Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie. Mediteuszki i Mediteusze. Tabletki zmian. Odcinek 75. Jak ten czas leci. Witam Was serdecznie w kolejnym wydaniu. Będziemy zapewniać sobie dzisiaj pewien dobrostan. Dzisiaj o pewnej ciekawej technice, o której mówiłem już prawdopodobnie w codzienniku motywacyjnym, ale minęło wiele, wiele miesięcy, można powiedzieć, że nawet lat i nie wszyscy słyszeli. Zobacz, my jako ludzie poruszamy się w jakichś utartych schematach. Chodzimy do sklepów, które znamy i które lubimy, jeździmy określoną trasą do pracy, ubieramy się w określony sposób, spotykamy się z tymi samymi ludźmi, jeździmy w miejsca wypoczynku, które już doskonale znamy i szereg innych rzeczy, które wpływają na to, co dzieje się w naszym żyćku każdego dnia. Codziennie rano pion o godzinie tam 6:30, poranna toaleta, śniadanie, auto, jedziesz, o godzinie 8:00 jesteś już u siebie w firmie i robisz dokładnie to samo, to co robiłaś albo robiłeś przez wiele, wiele lat, tygodni, miesięcy wcześniej. I znowu wracasz do domu, ta sama trasa, te same osoby, te same sklepy, te same zdarzenia, prawda? Schematyczność. No z jednej strony stałość w życiu to coś, o co każdy z nas walczy, ale z drugiej strony, czy tak naprawdę musi być? Jeśli zawsze robisz to, co zawsze robiłeś, zawsze otrzymasz to, co zawsze otrzymywałeś albo otrzymywałaś. To jest stare, wytarte jak tatarskie siodło hasło, ale jest w nim naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo prawdy. Do czego ci dzisiaj będę namawiał? Wyobraź sobie, że możesz na podstawie swojej własnej decyzji zrobić coś zgoła zupełnie inaczej niż do tej pory. Prawdopodobnie będzie na początku delikatny dyskomfort, ale to jest wielkie odświeżenie dla twojego umysłu. Mało tego, prowokujesz zdarzenia, które do tej pory nie mogły zaistnieć w twoim życiu. Dlaczego? Dlatego, że powtarzałeś albo powtarzałaś taki sam idealnie prosty schemat, jakiego się nauczyłeś albo nauczyłaś przez wiele, wiele lat. Ja nie wiem, czy wiesz, ale opowiadałem kiedyś, polecam ten podcast, nie pamiętam, który odcinek, ale jak przydusisz, to znajdziesz. O moim serdecznym koledze, który przez wiele, wiele lat jeździł dokładnie tę samą trasą do pracy. No, tak jakoś mu ten było. I pojechał z jakiejś przyczyny inną trasą i musiał zatankować na stacji benzynowej i na owej stacji spotkał kontrahentów, z którymi pracuje po dziś dzień i którzy pomogli mu spełnić jego własne marzenie. Dlaczego? Dlatego, że znał rozwiązanie i przypadkiem do jego uszu doleciała informacja, jak dwóch kolesi rozmawiało na temat pewnego wyzwania biznesowo-informatycznego. Na stacji benzynowej, płacąc za benzynę. Rozumiesz?
To zmieniło jego życie w 100%. Prowokujmy sytuacje i zdarzenia w naszym życiu, które są nowe. Nie żyjmy według schematu, najbardziej podobają mi się te piosenki, które już kiedyś słyszałem albo słyszałam. Nie jeździmy w te same miejsca na wypoczynek, dlatego że od 15 lat jeździmy do pani Ani, a pani Ania robi najlepsze pierogi na Podlasiu i tam jeździmy, bo tam jest fajnie. Jest naprawdę wiele miejsc do odkrycia, wiele inspiracji, które mogą przyjść do ciebie i naprawdę szereg różnych ciekawości. Ale do jasnej cholery pozwól na to. Pozwól na to, żeby w twoim życiu zaczęło się dziać. Opowiem ci historię, która dotyczy mnie. 100% mnie. Ja gdzieś w szkole średniej wkręciłem sobie w swoją głowę, że mój organizm traktuje trzy kolory. Czarny, czarny i czarny. No, dzisiaj przypadkowo jestem w czarnym, ale tak przez wiele lat było, że moja szafa, moja garderoba była od A do Z czarna. Tam nie miało prawa być żadnego innego koloru. No, biały nadruk na t-shircie. Ewentualnie. To samo dotyczy butów. Ja przez wiele lat od szkoły średniej chodziłem w ciężkich butach, albo krótkich glanach, albo długich i nie było znaczenia, czy to są święta, pogrzeb, czy to jest cokolwiek. Miałem odświętne glany, oczywiście, że tak. Ale chodziłem w takowych. I lat temu 12 czy 14 pojechaliśmy w ciepłe kraje z rodziną, tam gdzieś odpocząć, wiesz, przez parę tygodni. I byliśmy w miejscu, gdzie temperatura zazwyczaj oscylowała w granicach 39-40 stopni, żar niemiłosierny. A pan Paweł w czarnych dżinsach, w czarnym t-shircie, no i w glanioszkach. No nie było to dobre ani dla mnie w sensie samopoczucia, bo wiesz, kolor czarny absorbuje słońce, promienie słoneczne i to samo buciory ciężkie i tak dalej. No i wtedy coś mi kliknęło w głowie, mówię, kurde, dobra, ja sprawdzę, bo nie da się żyć. I poszedłem do sklepu i pamiętam, jak dziś kupiłem jakiś tam biały t-shirt z czymś tam, krótkie spodenki i sportowe buty. I od tamtej pory nie wyobrażam sobie, one oczywiście nie były czarne i nie były tam, żeby nie było. Od tamtej pory nie wyobrażam sobie chodzenia w innych niż wygodnych sportowych butach. Moja szafa ma 50 na 50, jest połowa rzeczy czarnych, no bo je lubię, ale też są kolorowe t-shirty z nadrukiem, z jakimiś tam rzeczami. Naprawdę, warto. My często żyjemy w jakimś przekonaniu, no bo tak robiliśmy całe życie, to dlaczego mamy tak nie robić? Znasz przypowieść, Łukasz Gotowicz opowiadał o pasztecie. Jak w pewnej rodzinie był pieczony pasztet i zawsze odcinało się przód i tył, czyli dupkę z przodu i te plecki z tyłu. I kiedyś wnuczka zapytała babciu, znaczy córka zapytała, mamo, mamo, dlaczego ty obcinasz dupkę temu pasztetowi i przód temu pasztetowi? Mówi, nie mam zielonego pojęcia, moja mama tak robiła. No i poszła do babci, mówi, babciu, babciu, dlaczego tak obcinasz? Po co to jest w ogóle? Mówi, nie mam pojęcia, moja mama tak robi, zapytaj prababci. No i prababcia jeszcze żyła, było to szczęście. I wnuczka wbija do prababci, pyta, babciu, dlaczego obcinacie dupkę z pasztetu i tył z tyłu? A babcia mówi, no bo mi się do foremki nie mieściło. Rozumiesz?
Przekonania, czyli jakieś utarte schematy, robimy coś, co kiedyś gdzieś nam wydawało się, że tak będzie dobrze i tak to powielamy. Jednakże wchodząc w nowe energie, tak jak mój rzeczony przyjaciel pojechał inną trasą, zmieniło to jego życie w 100% i tak naprawdę takich zdarzeń, które są sprowokowane jakimś zachowaniem, inną trasą, inną rozmową, bycie w innym miejscu, pojechanie na inny urlop, przeczytanie innej książki, w ogóle czegokolwiek innego. O, kolejna opowieść. To jest opowieść z dziś. Mam koleżankę, psychiatrę. Pozdrawiam serdecznie, Beata. Beata oddaje się bardzo często bardzo ciężkim psychologicznym książkom. Ona mówi, że to ją uspokaja i że to w ogóle, wiesz, psychiatra, lekarz psychiatry, czyli ktoś, kto wie, jak działa ludzki umysł. I my często się wymieniamy jakimiś tam zawodowymi rzeczami. I kiedyś spotkaliśmy się bodaj 3 czy 4 tygodnie temu i ja miałem taką stertę książek kupioną gdzieś w Empiku i szedłem do auta i przetarliśmy się na parkingu pod galerią. I ja mówię, o patrz, i pokazałem jej książkę Lekcje Greki. Sympatyczna, naprawdę fajna książka, polecam. Ona mówi, a to nie psychologia? Ja mówię, nie. Mówię, weź Benia przeczytaj, nie wal wiochy. I dałem jej tą książkę, bo mnie kupka wstydu jest naprawdę dosyć spora do czytania. I po 5 dniach dzwoni do mnie i mówi, stary, w ogóle sztos. I wkręciła się w nowe książki. Ja dzisiaj, dosłownie 1,5 godziny temu rozmawiam z nią i mówię, słuchaj, będę nagrywał podcast o przyzwyczajeniach i tak dalej, i tak dalej. Mówię, Benia, a powiedz mi na jedno pytanie, dlaczego ty zaczęłaś czytać książki tylko i wyłącznie, wiesz, psychologia, coaching, tam te rzeczy, a nie poszłaś w żadną powieść, w kryminał, wiesz, w romans, chociaż nie wiem, w cokolwiek. Ona mówi, słuchaj, i właśnie odpowiedziałam sobie na to pytanie. Jak byłam na studiach, to przerabianie ilości materiału, które musisz się nauczyć, była zatrważająca. I mówi, ja czytałam te wszystkie rzeczy, które trzeba było czytać. I jak potem wpadała mi do głowy myśl, że ja mogę przeczytać książkę jakąkolwiek inną, to ja zaczynałam po prostu mieć wysypkę na plecach. No bo ileż można czytać? Naprawdę, medycyna, wiem, bo moja córka studiuje, to jest przerabianie jakiegoś tony materiału do przeczytania. I u niej zostało takie przekonanie. Takie przekonanie, że ona zawsze czyta te książki, bo one robią jakiś dobrostan, one pozwalają pogłębiać wiedzę i tak dalej, i tak dalej. Co się zmieniło, pytam, w twoim życiu poprzez przeczytanie powieści? On mówi, stary, odkryłam inne światy. Mówi, ja wiem, że lekarz, psychiatra z wyższym wykształceniem nie powinien mówić takich oczywistości, ale naprawdę zgubiłam gdzieś to. Ja mówię, i co z tego wyniknęło? A wyniknęło z tego to, że zaczynam odkrywać nowe przestrzenie. W sensie takim, że wiesz, bo czytasz powieść, która jest napisana przez kogoś, od razu ci się jakieś metafory, pomysły, jakieś takie rzeczy. Naprawdę, zobacz, tak banalna sytuacja jak zmiana lektury, którą czytasz. Rozumiesz? Czyli nie wchodzisz w jakąś korową psychologię, w jakąś psychiatrię, w jakieś analizy, jakieś w ogóle ludzkie deficyty, tylko powieść, lekcje greki w przypadku Beaty. Polecam ci zmieniać schematy, łamać te schematy, bywać w innych miejscach, jeść inne jedzenie, rozmawiać z innymi ludźmi, jechać inną trasą do pracy, pójść na inny gatunek filmu do kina. Naprawdę robi to niesamowity dobrostan. Sprawdzone niejednokrotnie. Wiesz, to jest trochę tak, jakbyś chciał albo chciał zmian w życiu. Tak bardzo czekał na jakieś zmiany. I z uporem maniaka cały czas robił i robiła to samo. I była zdziwiona, zdziwiony, że te zmiany do ciebie nie przychodzą. To jest trochę taki case, jakbyś podszedł do wody, do kuchni, nalał do czajnika wody albo nalała, postawiła na prądzie, gazie, czy tam czymkolwiek gotujesz wodę i po zagotowaniu oczekiwał albo oczekiwała, że z owego czajnika będzie się lał lód, lodowata zimna woda. No tak nie będzie. Łammy pewne schematy. Wstaw od czasu do czasu czajnik do lodówki i zobacz, co się wydarzy. Wiecie co? Kawa. Dzięki za kawy wszystkie. Naprawdę cudowne. To, co do mnie przychodzi w postaci kaw, to są licencje, to są książki, to są naprawdę wiele takich, no niby drobnych elementów, ale które ułatwiają i pozwalają tym podcastom, czyli tabletkom i codziennikowi rozwijać się. A jeszcze źródło inspiracji. Źródło inspiracji do nowości, chociażby tak jak Wielkanoc Afirmacji. W piątek słyszymy się po raz wtóry o 23:30 w Wielkiej Nocy Afirmacji. Znowu, bo będą co tydzień, bo tak zadecydowaliście. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. Nisko się kłaniam, życzę naprawdę cudownego wieczoru i cudownej środy i wszystkiego cudownego. Jutro środa, 6 rano, codziennik, a potem tabletki, a potem majówka, wiadomo. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Cześć.
Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.